Jestem członkiem rządu i zgadzam się z prezydentem Nawrockim.
Wait a minute!
Karol Nawrocki odwiedził Węgry. Miał się tam spotkać z premierem Węgier, Viktorem Orbanem, ale spotkanie odwołał, bo Orban przeddzień poleciał sobie do Moskwy na spotkanie z Władimirem Władimirowiczem. I co? I bardzo słusznie, nie ma co się spotykać i robić biznesów z ludźmi, którzy podlizują się mocarstwu zła. A jak na to zareagowała nasza Konfederacja? Jęk, płacz i zgrzytanie zębami, że jak to tak można Rosjan obrażać. Ja dla naszych tiktokowych wojowników z Konfederacji mam pytanie. Co chcecie osiągnąć, ustępując Rosji? Przecież od dekad w Polsce wiemy, że jedyny sposób, żeby przed Rosją się obronić, to jest inwestować w swoją siłę, bezpieczeństwo i mocną gospodarkę. I to robimy, bo Rosja się zatrzyma tylko, jeżeli będzie się nas bała. Będzie się nas bała, kiedy będziemy silni, bogaci i mieć mocną armię. Podlizywanie nigdzie nas nie zaprowadzi, bo można i cnotę stracić, i rubelka nie zarobić. Więc dla naszych konfederackich kolegów mam radę. Pora przestać podlizywać się Rosji, tam was nic dobrego nie czeka, już na pewno nie Polski. I może pora ponad politycznymi podziałami powiedzieć, że jak ktoś broni interesu Polski, to robi dobrze, a nie szukać dziury w całym.